Dwa krzyże to Janek, ten z gryfem to Piotrek. To naprawdę bardzo cenne nagrody. Świetna praca w obronie Janka. Za, znakomicie wykorzystuje to, że jest nieco niższy od przeciwnika. Świetnie zasłania głowę i uderza w okolice kolan i ud. Ale Piotrek nie daje za wygraną i właściwie e, od swojej techniki e, odszedł i robi dokładnie to samo, co robi, e, co robi Janek. Janek jest bardzo szybkim zawodnikiem i ewidentnie to wykorzystuje. Dobra szarża Piotra, wejście tarczą. Przygwoździł swojego przeciwnika do barierek. E, Janek musiał bardzo szybko uciekać, e, ale tutaj widzimy cały czas bardzo dobrą pracę w obronie obu zawodników. Piotrek jest tutaj w ofensywie, robi bardzo dobre szarże na Janka, szarże, które no, zaowocowały właśnie przewróceniem. Janek na początku był bardziej ofensywny, ale e, nie zmienił swojej taktyki, ale został do niej zmuszony. Został zmuszony do tego, żeby walczyć ofensywnie i defensywnie, ale teraz jego szarża. Fantastyczne uderzenie Piotra e, w hełm Janka. Janek na początku przeważał w tej walce, ale chyba e, losy się odwróciły. To jest bardzo ciekawy pojedynek, bardzo dobry technicznie, bardzo mocny.
Dziesięć,
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stój! No ta końcówka była fantastyczna, wielkie brawa. Do finału przechodzi Piotr Kireńczuk.